Cześć, witam Was dziś, tak jak obiecałem, w wyjątkowym samochodzie i przy okazji z Maćkiem, który również, również razem ze mną testował Forda Kuga Plug-in Hybrid długodystansowo, o czym wspominaliście w komentarzach, więc dziś specjalnie dla Was podsumowujący test razem z Maćkiem, tutaj gościem specjalnym naszego czwartego odcinka.
To ja, Maciek to ja, tak.
Więc y, również jesteśmy przy okazji w bardzo podobnym samochodzie, bo naszą Kugę już oddaliśmy.
<laughs> Wróćmy, wrócimy do tego później, dobrze? W czym my siedzimy, ok?
No dobrze, dobrze. Czym my siedzimy będzie później, niemniej jednak możecie poznać przynajmniej na tle.
Tak, wygląda tak samo jak to, o czym jeździliśmy.
Dokładnie tak.
Zresztą dopełnialiśmy się z Michałem bardzo um, nieplanowo, ale niechcący dopełniliśmy się całkowicie, bo Michał ganiał właściwie cały czas w trasie, a ja objeżdżałem Kugę w trasie tylko raz, natomiast tak to głównie Warszawa i okolice, tak do stu pięćdziesięciu kilometrów.
Tak.
E, więc mamy zupełnie różne doznania, natomiast one są komplementarne.
Tak. Tak, pojeździ tym samochod- pojeździliśmy tym samochodem dość sporo, siedemnaście, siedemnaście osiemnaście tysięcy kilometrów łącznie było zrobione.
Dostał w tyłek, ojej. Tak.
Ostatnie, ostatni miesiąc był najbardziej e, faktycznie obciążający dla tego samochodu.
No ale z konkretnego powodu.
Tak, tak, więc pomagał nam bardzo, bardzo, bardzo mocno. I
Bo nie wiem, czy wiecie, Michał jest działaczem, aktywistą. E,
tak.
żebym poprawnie to nazwał, to pomóż.
Wolontariuszem Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy i również działam w punktach humanitarnych pomocy na rzecz uchodźców i osób.
No jest również pełnoprawnym członkiem patrolu.
Troszeczkę się dzieje, samochód pomagał nam również na,
Wozić dary, rozwozić ludzi, tak.
na Ukrainie, również pomagał nam podczas trzydziestego finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, więc bardzo nam się przydał.
I jak się okazało, był optymalny do tego.
Tak, był samochodem, który bardzo dobrze wspominam i z wielkim żalem go oddawałem, bo to był samochód, który bardzo nam odpowiadał, jeśli chodzi o jego praktyczność, o jego możliwości, zasięg, spalanie.
No. Prowadzenie, komfort, szeroko pojęty komfort, bo chodzi o wygodę e, resorowania, mimo że to jest S T-Line, tak samo nasz i, i ten, w którym siedzimy, więc utwardzony, ale był naprawdę bardzo komfortowy.
Tak. Mhm.
Świetne fotele.
Fantastyczne wręcz są te fotele. Ja w trasie, jak jeździłem, czy do Gdańska, czy do Poznania, Wrocław, no i trasy stałe do Łodzi.
Tak.
Bardzo dobry komfort.
Bardzo przyzwoite nagłośnienie. Bang Olufsen, naprawdę auto jest takie. Mieliśmy z nim tak naprawdę tylko jeden problem, mianowicie to był plug-in hybrid, czyli hybryda z możliwością doładowywania akumulatorów po to, żeby e, Móc pokonać około pięćdziesiąt do sześćdziesięciu kilometrów czysto elektrycznie.
Mhm. To do sześćdziesięciu, tak, do sześćdziesięciu.
Tak. Co rzeczywiście, kiedy się nam udało naładować, było wykonalne.
Mhm.
To warto podkreślić.
Tak, no niestety nie było tych okazji zbyt wiele, bo jednak samochód y, nie był ładowany w nocy, bo zarówno u ciebie, jak i u mnie w garażu na osiedlu nie ma możliwości montażu takiej ładowarki, więc nie mogliśmy go ładować na co dzień, ale przy...
Nie mogliśmy go ładować wallboxem w związku z tym, chociaż wallbox był do pozyskania, ale no, generalnie jak jest z elektrykami w Polsce, wiecie, z naszych wypowiedzi również.
Tak.
W tej chwili się nagrywamy stojąc na e, terenie targowiska świeżo oddanego w Piasecznie, gdzie jeszcze wcale nie tak dawno temu mieliśmy dwie ładowarki e, prądu przemiennego do dwudziestu kilowatów i one były darmowe.
Mhm. Mhm. Tak, one były darmowe z sieci Elocity i niestety już nie są.
Już nie są.
I są w dodatku najdroższą ładowarką, która jest w Piasecznie.
Mm, tak. No i należą do najdroższych, mimo że to jest nadal dwadzieścia kilowatów, to <laughs> one są w cenie <laughs> sześćdziesięciokilowatowych prądu
Tak. D C na Greenwayu.
D C, tak.
Tak, jak macie abonament w Greenwayu, to wychodzi taniej <laughs> niż to. Więc tak.
Jakiś obłęd. No więc nie mieliśmy po prostu możliwości wykorzystywania tego, że auto może być częściowo elektryczne i to jest największy problem, bo w kategoriach bezwzględnych plug-in hybrid jest samochodem o najwyższej praktyczności, jaką sobie można wyobrazić.
Mhm. Mhm.
Natomiast realnie w Polsce to po prostu nie ma sensu. Jeżeli nie używasz pluginu, mając możliwość podpięcia się w domu,
Albo w pracy przynajmniej.
no jeżeli codziennie jeździsz do pracy, tak.
Jeżdżąc cały czas, tak. Cały czas jeżdżąc do Mordoru, na przykład do Warszawy, żeby codziennie go ładować, to wtedy spoko.
Tak. Tak, ale jak nie, to jesteś skazany na ładowar-, na szukanie ładowarek, albo po prostu te trzydzieści procent, które płacisz więcej za możliwość doładowywania, za, za dopisek plugin, to idzie z dymem.
Mhm. <laughs> Mhm.
Idzie się gonić, no to nie ma najmniejszego sensu, najzwyczajniej w świecie. E, to, w czym w tej chwili siedzimy, czyli to jest nawrót do początku,
Tak, bardzo miły samochód do nagrywania podsumowania Forda Kugi Plug-in Hybrid, ponieważ jedziemy w Fordzie Kuga. Tylko full hybrid. W samochodzie, którego w, o którym bardzo często wspominaliście w komentarzach, że właśnie taki samochód powinniśmy mieć <laughs> w teście.
tak, powinien być u nas w teście długodystansowym i nie da się ukryć, że mieliście rację.
Bo jest bardziej... Pom- tak.
My też o tym ciągle rozmawialiśmy między sobą, no Po prostu y, too much of heaven, czyli przedobrzony był ten plug-in hybrid. Niemniej wciąż od nowa należy podkreślać. Teoretycznie, czysto obiektywnie, to jest auto o najwyższej możliwej praktyczności. Ale ono nie ma sensu.
<laughs> Tak, niestety, niestety, ale będzie miało sens, jeśli nasza infrastruktura się zmieni, jeśli zmienią się przepisy, ułatwienia na osiedlach yy, i przyłącza na osiedlach, szczególnie nowych, bo dzisiaj mamy ten problem, ja często słyszałem, że buduje się nowe osiedle, super i robimy przyłącze, ile potrzebujecie zapasu na ładowarkę dla wszystkich.
Przepisy przede wszystkim, tak. Otóż to, tak. Mhm.
No i to są wartości rzędu trzysta kilowatów, a potem ekipa mówi, że a my mamy osiem, myśleliśmy, że wystarczy.
Tak. No.
Więc to jest ten problem. Nie mamy przystosowanej infrastruktury na taki system, jeśli chodzi o osiedla. Jeśli chodzi o domy, to jest oczywiście inna kwestia zupełnie.
Tak, bo wystarczy, że macie tak zwaną siłę w domu i to jest czterysta voltów i, i naprawdę możecie tym doładowywać samochody nawet w pełni elektryczne w taki sposób, że to wszystko razem ma sens.
Mm. Tak.
Chociaż siła, czyli trójfazowy prąd, już jest droższy. Ale jeżeli macie normalne, po-, porządne przyłącze elektryczne albo wręcz własną fotowoltaikę, to to już jest zupełnie inna rozmowa.
Tak, to już wtedy jest bardzo opłacalne. Bardzo opłacalne, żeby kupić taki samochód i nim jeździć na co dzień, więc... Ale przejdźmy do samej Kugi, wiesz, porozmawiajmy tak całościowo. Jak odczuwasz Kugę? Jak odnosisz się do Kugi, jeśli chodzi o jego używanie przez te ostatnie cztery pięć miesięcy?
Słuchaj, to jest...
On tu był troszeczkę przedłużony na końcu, ale no faktycznie cztery miesiące minimum z nim spędziliśmy.
No... Tak, no samochód duży, rodzinny, wygodny, poza wszelką dyskusją. E, z całą pewnością fajniej by było, gdyby niektóre co najmniej plastiki nie były tak twarde.
Szczególnie to tutaj na dole, tak.
Tak, ale no nie mówimy o samochodzie premium.
Mhm.
E, natomiast warte podkreślenia jest to, że nawet jeśli poniżej poziomu łokci plastiki wszystkie są twarde, to sposób spasowania, zmontowania absolutnie bez zarzutu. Tu nic nie skrzypi, nic nie trzeszczy.
No, powiem ci, że no. No nie wiem jak w tym egzemplarzu, ale te elementy to tak.
O!
O tym mówiłem chyba w drugim filmie, czy w pierwszym.
Czyli, czyli kratki, kratki nawiewu.
Kratki nawiewu troszeczkę, troszeczkę skrzypią, to troszeczkę lata, ale nie aż tak bardzo.
No,
To, czego mi brakowało w tym samochodzie, jestem ciekaw, jak ty się do tego odniesiesz, to po pierwsze, troszeczkę większy wyświetlacz, bo te osiem cali to jest, to jest jednak już przestarzała konstrukcja.
no na pewno, z całą pewnością. No w dzisiejszych czasach
Skrzynia biegów, ja lubię te okrągłe, tylko brakuje mi takiego skoku, że jak włączam wsteczny czy do przodu, to żebym czuć tak.
wyraźne.
No i oczywiście head-up display, który jest po prostu plastikową płytką, która, której mogłoby już nie być i byłoby to na szybie. Choć jeden z komentujących stwierdził, że jak przeczytał instrukcję obsługi, to to naprawił, więc Różnie bywa.
<laughs> Nie, no dobrze, no.
No podziwiam przynajmniej, że można, można działać cuda czytając instrukcję obsługi do samochodu i nie mieć takich problemów. Ale oprócz tego,
Mówi to facet, który potrafił rozebrać e, awaryjne, nie, serwisowe wejście do komputera Mercedesa klasy S.
no, z Mercedesem klasy S to było wiele fajnych historii na, na tym nagraniu w studio, gdzie on schował klamki, zasunął szyby i, i się cały...
I powiedział, że nie ma czasu.
Tak, powiedział, że nie ma czasu i było zagrożenie wywiezienia auta do fabryki w Niemiec, Niemczech, bo nie, nie ma, nie ma jeszcze systemu, czy procedury naprawienia samochodu przy takim hmm.
Cudownie.
uszkodzeniu, jak mi się udało zrobić. Na dobrą sprawę, nie dotykając auta. On się zepsuł.
No tu na szczęście takich numerów nie było, natomiast to, co mnie najbardziej wkurzało w tym samochodzie, to regularnie powtarzający się problem z bezkluczykowym dostępem,
Tak. Mhm. Oj, ta klamka.
który działał, nie działał, działał, nie działał, działał, nie działał, częściej nie działał.
<laughs> Tak, to, to, to był problem.
Znaczy zamykał się zawsze bezkluczykowo, natomiast otwieranie no cholery można dostać.
Ale otwierać. Tak, nie łapał tego zasięgu, a to był nowy samochód zupełnie, jak go braliśmy i, i to byłoby dziwne, żeby bateria w kluczyku była rozładowana.
Tak, tak. Nie, nie była, sprawdzałem dwa razy. Natomiast jeśli chodzi o ten mały, wkurzająco mały wyświetlacz, ten tablecik, to on jest wkurzająco mały, ma rozdzielczość poniżej tego, co konkurencja oferuje
Mhm. No i co dzisiejsze Fordy już też.
i co dzisiejsze Fordy, szczególnie, no mój Boże, Mustang Mach-E, gdzie, gdzie mamy najwyższej klasy telewizor w pionie. Ale, ale co innego jest istotne, mianowicie intuicyjność tego interfejsu.
Mhm.
Jak to szybko działa, jak to szybko reaguje, jak fantastycznie szybko się integruje telefon na przykład, smartfon. To mi się strasznie podoba. Poza tym mamy fizyczne, normalne przyciski i do multimediów, i do klimatyzacji, i do wywoływania kamer.
Mhm. Znaczy to, czego mi brakuje w tych fizycznych przyciskach, to jest przycisku home jakiegoś, żebym wrócił do tego, do tego domku.
No to już się czepiasz.
No czepiam się, no ja się lubię czepiać, znaczy no może nie lubię, no mam, mam nawyk czepiać się.
Nie, no dobra, ale no co? Kierownica, fizyczne przyciski.
Tak, to jest, to jest najfajniejsze ulokowanie, najbardziej praktyczne ulokowanie przycisków funkcyjnych.
Tak jest i one są wszystkie absolutnie intuicyjne.
Tak. To jest samochód naprawdę, naprawdę, który mógłbym mieć.
To, to ja, ja nie lubię w Fordzie niebieskiego podświetlenia, nie, w ogóle te, te, tego nawiązania do niebieskiego wszędzie. Każdy wyświetlacz jest niebieski.
Tak.
Ja nie lubię niebieskiego koloru generalnie, ale yy, no z drugiej strony poza samym odcieniem nie mam absolutnie nic do zarzucenia, bo wyświetlacz główny, tak zwany Wirtualny kokpit jest A. bardzo przejrzysty, B. bardzo y, dużą nośność informacyjną ma, C. z łatwością się go przestraja, dostraja do siebie.
Tak, mamy kilka trybów do wyświetlania. Jak zmieniamy tryb jazdy, to wszystko nam się tutaj ładnie wyświetla i po kolorach możemy się skapnąć, który tryb używamy, więc jest to, jest to praktyczne.
Właśnie.
Mamy tu podgrzewaną szybę, podgrzewaną kierownicę, dwustrefową klimatyzację i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej.
Podgrzewaną szybę przednią.
Tak, przed nią, przed nią.
Podgrzewaną, nie że nawiew.
Ona była bardzo przydatna zimą, gdy ten samochód u mnie szczególnie parkował na osiedlowym parkingu dla gości, bo z garażu był inny samochód okazjonalnie i, i faktycznie takie podgrzanie szyby jest mega wygodne.
Tak.
Mega wygodna jest również aplikacja, o której wspominaliśmy w nagraniach, że w aplikacji Forda na telefon możemy wszystko.
Tak, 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 tak. To Ford Pro? Jak to się...
Ford Pass. I wersja, wersja Pro, tak, u Ciebie w komentarzach mówiono również o wersji Pro, ale Pro jest dla przedsiębiorców, więc nie wiem, dla flotowców.
Ford Pass, Ford Pass. Tak. Dla flotowców, tak.
Choć mają, ja mam w tym momencie już...
Ale, ale Ford Pass jest kapitalny, bo można zdalnie otworzyć samochód. Zresztą myśmy w ten sposób sobie przekazywali auto.
Tak. <laughs>
E, ludzie patrzyli jak <laughs> wilk na gwiazdy, bo kluczyk był schowany w samochodzie, a, a otwieranie...
Tak.
Jesteś przy aucie przez telefon? Jestem, otwieram ci. No.
I odjeżdżaj, tak. Zaparkowałem ci auto pod domem, wracam drugim.
Tak.
E, kluczyk w środku. Choć śmiejąc się co do wersji Pro, ja mam w tym momencie już tyle Fordów w aplikacji, że już mógłbym używać aplikacji flotowej, bo teraz to jest ich osiem, dziewięć.
Tak. Tak. I jeszcze jedna całkiem istotna rzecz. Z mojego punktu widzenia to auto reprezentuje bardzo wysoki poziom komfortu akustycznego. W typowy dla Forda sposób zawieszenie jest jednocześnie sportowe i komfortowe, a przy tym ciche.
Mhm.
Natomiast yy, Michał ciągle narzekał na to, że auto, auto jest głośne w środku i ja uważam, że jest ciche.
Jest głośno w środku. No dla mnie sto dwadzieścia, sto trzydzieści to była prędkość graniczna, szczególnie sto trzydzieści, bo tak jak mówiłem w filmie numer trzy o spalaniu, jazda sto czterdzieści w tym samochodzie była po prostu nieopłacalna finansowo.
To jest fakt, to jest fakt, ale to jest typowe dla hybryd wszelkiego rodzaju, że one w trasie palą dużo, dużo więcej na przykład od swoich odpowiedników dieslowskich.
Yy... Znaczy ogólnie prędkość maksymalna na polskich autostradach jest zupełnie nieekonomiczna, bo samochody są projektowane do stu trzydziestu na godzinę, a tak.
W sumie tak, sto dwadzieścia sto trzydzieści to jest typowa prędkość maksymalna na całym świecie.
A u nas to sto czterdzieści jest poza standardami europejskimi i, i, i faktycznie sto czterdzieści samochody już dużo więcej palą. Tak samo było w Kudze Plug-in Hybrid.
No bo tu już się zaczyna liczyć aerodynamika, która potwornie hamuje.
Tak, tak.
Nawet w tak opływowym samochodzie, jak teraz robi Ford.
Tak.
Większość modeli jest dosłownie produkowana w tunelu aerodynamicznym. Niemniej rzeczywiście, jeżeli się mocno depcze gaz, a jemu się ciągle śpieszyło,
Oj, nie zawsze.
to no mój Boże, to jest hybryda z bezstopniową skrzynią automatyczną, to znaczy to jest E C V T oparte na przekładni mm, słonecznej, nie pamiętam, jak się nazywa.
Mhm.
W każdym razie, w każdym razie no jest ten akustyczny efekt ślizgającego się sprzęgła.
Nieważne. Tak, ale akustyka tego samochodu już faktycznie było głośno, trzeba było podgłaszać muzykę powyżej stu dwudziestu na godzinę, by ciągle mieć ten sam komfort, ten poziom, ten sam poziom komfortu.
To nie wiem, jak ja jechałem w trasę, mi to nie przeszkadzało absolutnie.
Słuchaj, wiek może już.
No.
<laughs> Ale tak, samochód, samochód bardzo pozytywny i, i muszę przyznać, że do naszych, do, do naszej pracy, jak mamy ten samochód na dłużej, możemy go wykorzystać również jako pace car czy do innych celów, to, to Kuga faktycznie była samochodem bardzo dobrym do tego celu.
Tak. Mhm. To jest jednocześnie kombi, hatchback, limuzyna, rodzinne, no uterenowione powiedzmy to bez przesady, ale szybkie jak cholera per saldo, ale, ale jednak no nie no, prześwit jest wyższy.
Powiedzmy. Szybkie. Tak, ale ta...
Więc nie boimy się krawężników i tak dalej.
Ale bardzo, bardzo mocny silnik elektryczny powodował, że ten samochód był w stanie bardzo sprawnie ruszyć pod światło, więc jeśli byłaby potrzeba nagrywania jakiegoś samochodu szybkiego, to wciąż jesteśmy w stanie tą, go dogonić, czy, czy wystartować przed, żeby zrobić dynamiczne ujęcie, więc to bardzo dobrze się sprawdzało w naszym przypadku.
Mhm. Tak. No ale to jest dosyć typowe dla hybryd, z tym, że hybryda plug-in, która e, dorzuca mnóstwo wolnych elektronów, mnóstwo energii, pozwala naprawdę na znakomite osiągi.
No i wyróżnikiem też Kugi jest dwuipółlitrowy silnik spalinowy jako podstawa tej, tej jednostki. Często u konkurencji, tak.
Wolno ssący, nie do zabicia,
Często u konkurencji jest jakieś małe gówienko jeden cztery, jeden pięć, tak.
małe turbo, tak, małe turbo.
Tutaj jest faktycznie porządny silnik z przodu i, i to się w takiej konfiguracji po prostu sprawdza.
Sprawdza najzwyczajniej w świecie.
Tak.
A jeśli chodzi o wysokie spalanie przy prędkościach autostradowych, to powtórzę. Każda hybryda, nie tylko Forda, nie tylko plug-in czy full hybrid, każda hybryda w trasie pali więcej od odpowiedników dieslowskich.
To nie jest samochód po prostu w trasy. On jest projektowany.
Znaczy jest w trasę, jak jedziesz sto na godzinę, to on pali pięć litrów.
No tak, ale to jest bardziej na trasę z Warszawy do Łodzi niż z trasy do, z Łodzi, i, przepraszam, z Warszawy do Trójmiasta. To jest jednak na krótsze dystanse, to jest bardziej opłacalne, bo jeszcze wykorzystamy ten prąd i tak.
No fakt. Tak, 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 tak. W przypadku plugina to oczywiście. No.
Ale całościowo, kurczę, no to jest naprawdę fajny samochód.
Tak. Wszystko, wszystko jest tam, gdzie powinno być, takie jak powinno być.
Szkoda było go oddawać.
Szkoda go było oddać. Strasznie.
Lista wad bardzo krótka.
No.
Nie jest to samochód idealny.
No nie, nie ma samochodów idealnych.
Nie ma samochodów idealnych.
Ale naprawdę uniwersalny. To co, myślę, że przejdźmy do kwestii, którą poruszałem w wielu filmach poprzednich, czyli do komentarzy, do pytań.
Dawaj.
Kilka komentarzy było, więc możesz jeszcze zabawiać, bo muszę znaleźć.
<laughs> Zabawiać.
Eee...
Nie będę was zabawiał.
Dlaczego? Tak rzadko jesteś na tym kanale?
O mój Boże. Wyrzut rozwodowy wręcz.
<laughs> Czy Apple CarPlay jest bezprzewodowy? Ty jesteś w stanie się połączyć bez twojego donga z tym autem?
Nie.
Czy musiałeś zawsze mieć ten dong?
Musiałem, musiałem mieć ten transmitter, tak.
Tak, czy no, w moim przypadku Android Auto również jedynie kabel, bezprzewodowego niestety nie ma.
Nie ma.
To pytanie mi się bardzo podoba. Jeśli miałbyś kupić hybrydę plug-in, co to by było i dlaczego nie Kuga? To jest po prostu jedno z najfajniejszych pytań, jakie jest w całej serii.
Znaczy ja w ogóle bym nie kupił hybrydy plug-in, ale gdyby już...
No,
No możesz się ze mnie śmiać. Ford Explorer.
skromny samochód.
No.
<laughs> Do twojego garażu i zjazdu?
No dobra, ale, ale pyta, pytanie jest w ogóle o plugina, prawda?
Chodzi takie... Tak.
No co, mam małego plugina kupować? Bez sensu kompletnie.
Nie, to jest bez sensu. No w moim przypadku, jeśli miałbym kupić plug-in, no to prawdopodobnie byłoby to coś, co uwielbiam, czyli B M W i osiem. Fantastycznie mi się tym autem jeździło kilka lat temu. To jest coś nietypowego, a przy okazji yy, może mało palić. I to, co mi się najbardziej podoba w pluginach, nie mówiliśmy o tym wcześniej, ale to, co uwielbiałem w Kudze i w innych testówkach, które, które mamy, to gdy jadę do centrum handlowego, które jest zatłoczone, to mam plugina, podjeżdżam pod drzwi na miejsce dla elektryków i się ładuję.
No to fakt.
Biorę najsłabsze złącze, po prostu, żeby on sobie był włączony do ładowania przez tą godzinkę, dwie i mam do drzwi blisko.
To fakt.
Nie szukam miejsc parkingowych, bo w dużych centrach handlowych wolnych ładowarek jest bardzo dużo.
Ale po, po pasie, po pasie, po buspasie nie będziesz jeździł.
No nie, niestety nie. To jest już...
Parkować za darmo też nie.
No niestety. Kupiłeś pan ten samochód? To chyba ten sam, co pan Pertyn testował.
<laughs> To chyba ten sam.
To chyba ten sam. Czy jazda w trybie wymuszonym na samym prądzie jest możliwa w miarę dynamicznie, czy jesteśmy zawali drogą? Czy moc silnika elektrycznego jest wystarczająca do w miarę dynamicznej jazdy po mieście? Jak byś się odniósł?
E, Jak to jakbym się odniósł? Odnoszę się merytorycznie, czyli jazda na prądzie jest zawsze przewidziana jako jazda spokojna, na przykład w korku. Całkiem żwawo się człowiek przemieszcza, ale próba dynamicznego odejścia natychmiast uruchamia tryb hybrydowy.
Tak.
Pełnohybrydowy.
Ale jak już od... zaczynamy jazdę dynamiczną, to jest na do pięćdziesięciu.
Do pięćdziesięciu tak.
Naprawdę bardzo, e, bardzo dobra. To jest może nie pytanie, ale ciekawy komentarz. Kuga drugiej generacji miała świetne linie bez tych wgniotów. Ta wygląda, jakby miała strzała z boku i ta klapa się bez domykania, jak w drugiej generacji. Tragedia.
No co? Co? No, no.
Albo lubimy, albo nie lubimy.
Piękno tkwi w oku obserwatora.
Czy design samochodu to jest kwestia gustu?
Oczywiście.
Niektórym się podoba Nissan Juke, innym się podoba Ferrari, a inni jeżdżą Fiatem Multipla, no, którym też ostatnio mieliśmy okazję jeździć.
O.
No, są samochody dla każdego. To jest fajne. Trochę was testerów samochodów nie rozumiem. Pana i pana Pertyna. Bierzecie na testy plugina, nie macie gdzie go ładować prądem. Po co go testujecie? Nie sprawdzicie auta w warunkach, do których został stworzony.
Zgadza się. Zgadza się, ale mm, od początku zamysł nie nasz, a Forda był taki, żeby właśnie sprawdzić samochód, który ma maksymalny ładunek praktyczności, ile z tego ludzie jeżdżący tyle, co my, są w stanie wykorzystać w polskich warunkach. Już odpowiedzieliśmy na to pytanie, ile jesteśmy w stanie z tego wykorzystać.
Tak. Plug-in hybrid to nie dla nas, ale full hybrid
Nie. Znaczy nie w tych warunkach oczywiście. Full hybrid, full hybrid bardzo.
nie, nie aktualnie. Jurgen pisze, ile przejechałeś na naładowanej baterii do pełna? Przejechaliśmy tym samochodem naprawdę wiele kilometrów testowych na naładowanej w stu procentach. No ja miałem okazję kilka razy, żeby po prostu...
Ale czysto elektrycznie jeździłeś?
Tak, czysto elektrycznie na wymuszonym prądzie. Tak, żeby go sprawdzić. No, pojeździłem trochę po Wawie, powkurzałem niektórych kierowców, jeżdżąc.
No i ile ci wyszło?
No, realnie w zależności od y, sytuacji na drodze to było między czterdzieści a pięćdziesiąt kilometrów, żeby on jeździł całkowicie na prądzie.
No czyli, czyli generalnie obietnice producenta prawie. Prawie. Bo czterdzieści osiem jest według homologacji, według W L T P. Myślę, że czterdzieści osiem jest do wykonania swobodnie.
Nie no, w moim przypadku jazda na prądzie zawsze wychodzi więcej niż podaje producent, więc,
Mhm. No dobrze.
więc to jak najbardziej, szczególnie w Nissanie Leaf, gdzie strzeliliśmy rekord, więc mm, tak, to jeśli się umie jeździć z silnikiem elektrycznym, to można osiągnąć bardzo fajne wyniki.
Ja uważam, że umiem, ale zawsze zużycie mam dużo wyższe od obiecanego.
Tak, szczególnie jak się sprawdzamy pomiędzy kto, kto jaki wynik osiągnie.
Tak. E, po prostu jest kwestia, e, co to znaczy umiem jeździć elektrykiem, tak? Elektryk daje mnóstwo frajdy z jazdy i korci, żeby deptać.
Tak, fantastyczne są w tej kwestii, szczególnie te już z silnikami dużo mocniejszymi. A jeśli chodzi o elektryki, bo to jest materiał, który jeszcze się nie pojawił na tym kanale, <laughs> ale wspominamy go, czy ja go wspominam bardzo pozytywnie, tobie bardzo dużo o nim mówiłem, czyli o teście samochodów, zasięgu samochodów elektrycznych zimą w warunkach około zero stopnia i będzie to test, który już wkrótce pojawi się na kanale, gdy w końcu się uda go zmontować.
Zasięgu.
Wyniki szokujące.
Ale o tym oczywiście, oczywiście później.
Ale warto.
No wyniki, wyniki niektórych naprawdę były fajne. Zobaczymy, może, może zrobimy razem jakiś test, może jakiś wyścig zrobimy wspólnie. To byłoby ciekawie. Ile byś dał radę przejechać.
Dobrze. Potrzymaj mi piwo.
<laughs> Ale to w przyszłości, także na razie jeszcze, jeszcze Kuga i no i co, trzeba czas podsumować ten samochód. Kurczę,
Nie, no jedynym najlepszym podsumowaniem jest to, że ja za nim do tej pory tęsknię.
ja się niesamowicie ucieszyłem, że dzisiaj odebrałem tą Kugę. Full hybrid.
Ten full hybrid, tak.
Tak, bo mogę powspominać, jaki fantastyczny samochód był przez cztery miesiące wcześniej.
A jednocześnie nie ma tutaj e, kwestii z tyłu głowy, że no Jezu, powinienem ładować.
Tak, nie muszę szukać guzika, no ładuj mi się, bo nie masz prądu. Zużyj trochę więcej paliwa, żebyś jechał trochę elektrycznie.
Tak, no.
Jeszcze
Wyjątkowo dobre auto, wyjątkowo porządnie zrobione i nie kupujcie sobie plugina, jeśli nie macie stałego własnego źródła do ładowania.
czy w domu, czy przynajmniej w pracy, żeby to miało jakikolwiek po prostu sens w Polsce.
Tak jest. W Polsce.
Dobra, no to dziękuję za uwagę. Zapraszam Was do subskrypcji kanału, jeśli tego jeszcze nie robicie, polubienia tego filmu, oczywiście odwiedzenia Maćka i jego kanału Pertyn Ględzi.
Ja również.
Dzięki wielkie.
To ja.
Trzymaj się. Cześć.
Dzięki. Do widzenia.
Hej.